Siemaneczko, Liska, z tej strony Creeper, a, a, a ze mną jest.
Juhu! Szymi.
Nagrywamy drugi odcinek naszego pięknego Skywarsa. Na pewno teraz wygramy co najmniej dwie, trzy, trzy, trzy arenki, no ale wątpimy w to, dobra. Będą pięć arenek. Skacz.
Ale nice. Spadłem!
Spadłeś już tak szybko. Nie macie.
Jak to mnie nie ma, napiszę coś.
To, a jesteś, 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 chyba ci na...
Napisałem coś. A napisz coś.
O, jesteśmy koło siebie. Prawa strona.
Serio? A dobra. I z nami jest też V I P, yy, czyli szans nie mamy.
Jak to nie mamy?
Prawda, ludzie?
Nie.
I kto nie lubi szkoły, niech daje łapkę w górę.
Tak, właśnie.
To jest dla nas bardzo ważne, bo ten, kto nie da łapki w górę, to znaczy, że to jest kujon i lubi szkołę. A chyba nie jesteście kujonami i, lubi, i nie lubicie szkoły. Wolicie wakacje czy szkołę? Pisać w komentarzach. O, koksa mam! O hopie, już nikt tutaj nie wygra ze mną.
A już chyba za ramenę na środku.
Yo, bumca, bumca, macie komurachy ziomale? <laughs>
Co?
Juhu! <laughs> Yo, bumca, bumca.
Juhu, juhu, juhu.
Tak było w takim jednym.
Ej, chodź do mnie, ej, chodź do mnie, ja mam perełki, dam ci jedną.
Ile masz pereł?
Trzy.
No to nie lepiej się do mnie tepnąć?
Nie, bo mi wtedy stracę.
Jaki to jest koleś? Może się tam mnie ktoś może zepchać. Po co do mnie strzelasz? A do niego strzelasz.
No. Ja by do ciebie strzelał, Panie Chryste.
Ty. No, a żeś mnie ostatnio bił i żeś mnie zepchał. Więc ja nie wiem, co, do czego ty jesteś zdolny jeszcze.
No ale dlaczego ty se wody nie lejesz?
Bo nie chce mi się, szybko dojdę.
Dobra, już jesteś naprawię.
Hopi, jestem i jestem i jestem.
Dobra, trzymaj.
Dobra. Gdzie?
No tutaj.
Okej, danke. A wiesz, ja mam koksa prawdziwego, nie refila. Ko- koleś się nie dotypał i zginął.
Co?
I jesteś na środku już?
Tak, jestem. Zbieram ze skrzynek, ale są jakieś...
Ej, weź, bo ty wszystkie skrzynki mi zbierzesz.
Są słabe itemy. Fuck, nic nie ma ciekawego.
Ej, dasz mi strzały? Bo ja, bo ja mam łuk.
Nie ma żadnych...
Strzały. No właśnie.
Masz. Masz, tutaj leżą.
Dobra.
Tutaj leżą, widzisz ich?
Okej, i... Ała, coś mi bił.
O, so, sorry. Ja mam strasznie...
Ej, uderzyłeś mi cztery i dwa. A ja w ogóle nie mam E Q na, na sobie.
Co?
Czekaj, ile jeszcze zostało kolesi?
Ej, masz jakieś E Q? Masz klatę?
No nie. Ej, ja mam, chodź.
Serio? To poczekaj.
Tak, mam.
Gdzie coś jest? O tutaj, dobra, jestem za tobą, jestem za tobą.
Ej, daj tego, weź go zwal.
Daj klatę.
Weź go zwal. Ja ci przecież tu rzuciłem klatę.
Gdzie tu?
Tutaj, tu, w tym miejscu.
Aha, okej.
O, ten koleś już jara. Tak by teraz go wziął.
No no właśnie.
Czekaj. Weź go jakoś zwal.
Okej. Nie ruszaj go na razie.
Weź mu tak walnij headshota.
Mam strzały.
Walnij mu headshota.
No przecież walę. Fuck, zamurował się.
Czekaj, ja się do, ja się do niego tepnę. What the fuck? Ty jeszcze są szanse, żebym się uratował.
Zastrzeliłem go.
Serio, nie mogę tego zrobić szybciej. Dobra, za późno. Mamy jeszcze cztery arenki.
Poczekaj, ja jeszcze żyję i mam koksa.
Dawaj szybko. Skin szybko, marnie.
Ej.
Nad naszą szkołą. E, piszcie w komentarzach.
Trzech kolesi jest.
E, no bo nie, to nie będzie zrąbane. A, i powinny być w tym, w, ta, w sobotę i niedzielę powinien być filmik, no ale cóż, trochę nam nie wyszło. I nie było, no. Miałem urodzinki.
Serio?
Nie ja, tylko tam musiałem jechać na urodziny, no. No i więc nie mogłem nagrywać.
Trzy enderperły. Mam jeszcze.
I nie mogłem nagrywać. No. Dobra. Poczekamy teraz sobie na Szymiego. Bam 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 maram bam bam param pam pararam.
O, diaksowy.
Tun, tun, turun. Weź u siebie, ej, ścisz u siebie, bo ja słyszę swój głos.
No właśnie. To dobrze.
No ale jak ja coś gadam, nie rozumiesz tego.
Nie rozumiem tego.
Nie rozumiesz. Dobra. No. Eee, wow. Kurde. Lajkujcie, oczywiście, komentujcie i subskrybujcie.
Jeśli nie lubicie szkoły.
A ja, a ja nienawidzę parkura.
Którego właśnie teraz przechodzi?
Skąd wiesz?
Przechodzisz go?
No, próbuję coś przechodzić, ale...
Ten ma flya, czy co? Ten koleś.
Jakąś babkę nawalam. Jest i wygrałem a, arenkę, dziękuję bardzo.
Dobra.
Widzisz, mi wygrał arenkę, map trzy.
Ja ciebie gonię, gonię cię.
Widzicie, widzicie, jestem fajny i dobry.
Skacz, skacz, skacz!
Jestem y, trze- pierwszy.
A ja jestem ósmy. Ej, widzisz moje i a. Nie, na pewno.
Dałem lobby, jakby co.
Ja też już daję lobby. Dobra, dobra, lobby. Jesteśmy kurtualni, nie będziemy się ginąć.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało i skoczyłem.
Dla mnie to smś. To jest skoczy.
I to jest dla mnie mało. Jestem siódmy.
Ja jestem pierwszy.
No lobby.
Wytyfy. Ja walę.
Gyzy.
Kuzum.
Kiedy skoczymy?
Czekaj, bo...
Bucia, no bubcia, bubcia.
No skacz.
Skoczyłem. Jestem pierwszy.
No i... I znowu cię nie ma, no i ja walę, ile będziemy skakiwać.
Dawaj, pobijemy rekord. <laughs>
Dobra. Ach.
O, skoczyłem!
No jeny, jo.
Skacz!
Lobby. No tak na pewno, tak to się na pewno nie uda.
O, no dobra. Hopie, mało osób skoczyło. No.
Skacz.
Skoczyłem. Jestem ósmy.
A ja jestem y, siódmy.
Napisz coś. Ja napisałem A. Jak zwykle Szymi. A ty napiszesz E A szkołę. To ta mapka, na której żeś zginął. I jesteśmy koło siebie. Nice.
Skąd wiedziałeś, że to napiszę?
O.
Jakiś...
Napisałeś to? He, napisałeś. Jestem jasnowidzem.
Ta.
No jak mówisz, że ta, to chłopie, jeszcze lepiej.
No już to wie, już to wierzę.
Co? Bo nie dosłyszałem.
Wow. Ta ręka, ta ręka jest moja, nie?
Ceplańcu. Twoja chyba w gaciach.
<laughs> Nie, ale co ma, jakie masz itemy właśnie, jak tam ciebie jest z itemami?
Yy, idź do siebie?
No dajesz. Już.
Albo nie. Chodź do tego, gdzie ja teraz idę. Do tego, co się tak pali.
A po co? A po co ja to mam iść?
I widzisz, wystawiłem wodę. Jestem fajny.
A moim zdaniem ta woda nic nie daje, ale no ale dobra.
Ty też. Tu trzeba to zniszczyć w środku. I jest.
Co tam masz?
O, mam żelazne spodenki. Chcesz?
No, cze.
Bo ja mam jedne. Czekaj. Już... Ej, czekaj, dam ci spodenki. Aha, ty już tam ciśniesz.
Masz... Masz strzały?
Yy, no kilka tam.
To daj.
A co, masz łuk?
No mam.
Ja mam osiem strzał, proszę.
To daj.
Już dałem ci.
A ja co ja ci mógłby dać? Nic.
Y, czekaj, jeszcze dam ci spodnie. A masz spodnie? A chcesz ten, y, y, pa palce, y, budki?
No. No jakbyś mógł dać. Dobra, do tego kolesia.
Masz.
Tylko... O, fa, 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 faczek.
Masz wodę.
Sam sobie wylałem.
No to trzeba sklepać.
Ej, weź to tam. Ej, kogo trzeba sklepać? Co? Ktoś tutaj...
Y, ten ogień, żeby się tak nie palił.
A no, no, faktycznie. Ej, tylko... O, uważaj, bo z ciebie koleś trafi.
Ło, ja się palę.
Jakiś Bartek w ciebie trafia.
Trafia, chyba próbuję trafiać.
No właśnie, sorry za to.
Bo ani raz jeszcze nie dostałem.
O, patrz, tego kolesia na pewno pójdzie w dół.
Poczekaj.
No fuck.
O, dobra.
Podchodzisz mi. Fuck!
Co?
Nie mogę trafić tego.
Jakiś gość się tu przetepał. Fuck, biję go!
I co?
Gin szmatu! Zabiłem go, dobra. A jestem zarąbisty. On mi nie hopie, tylko dwa serduszka odebrał. Czy to jest jakiś cienias?
Ej, tepa się do tego Bartka, bo mnie powoli denerwuje.
O, ja enderperłę jedną nawet.
No ja też mam, to to ja się tepam do tego Bartka, dobra?
O, mam łuk, zarobiście i sześć strzał.
Ej. Fuck! Jakie to jest zrąbane to tepanie, no kurna!
Dobra, zabijam go. Biję go. Dobra, zabiłem go.
Jestem chory. Katarek i gardeł.
Na umyśle?
Gardło. Dobra, dawaj szybko, bo ja nie mam dużo czasu zbytnio. O, skaczemy. Czekaj. To trzeba zobaczyć.
Poczekaj, jeszcze żyję.
To trzeba zobaczyć. A, i nie wpisali się w komentarzach przy tamtym, co, kogo jest najlepszy, jaki jest lepszy skin. Wa- właśnie. Zapomnieli się napisać na pewno, znając życie wasze. Ej, to niedobrze. To niedobrze.
Jeszcze są dwie osoby poza mną. Czyli ja i dwie osoby.
Kurwa. No, faja język. A, faktycznie, no.
Więc ja trochę jeszcze pożyję sobie.
Coś było zadane? No Jezu.
Trzeba było nie ginąć.
Dobra, to się zrobi w szkole. Angielski nic nie było. Dobra. Dobra, nic nie mam zadane, więc możemy nagrywać spokojnie. No. No.
Serio?
No, a gdzie ty jesteś? Już żyjesz jeszcze?
Ja żyję.
Ja walę, nie, on znowu wygra. To nasza, ba to była nasza druga, nie?
Hm. No.
No, świetnie. To, to bardzo dobrze wiedzieć o tym.
Aha, to dobrze.
Weże, bo mnie... O, ty, jakiś koleś tutaj idzie.
Fuck, jakiś gość tutaj jest! What the help!
Kobe.
Zabił mnie. Diaksowy mieczyk, no to...
Skacz!
Okej, skoczyłem. Jestem drugi.
E, pierwszy. O kurde.
Pierwszy?
Trochę chyba sobie poczekamy.
Ja napisałem A. I ziom jakiś jest szósty super V I P.
A ja...
Wiesz, że szans nie mamy?
Co?
Yy, bo jest super V I P.
No i co mnie gówno obchodzi, jakiś super V I P.
I cię będzie ze strzału strzelał.
Ja go tu zaraz wezmę z, pier z pierwszego hita i mi on już deda. Oczywiście mówiłem to, że nie dam rady, no. Yy.
I co, zginąłeś?
Nie, to coś ty.
<laughs> Oczywiście mówiłem to, że nie dam rady. <laughs> To było dobre. Oczywiście mówiłem to, że nie dam rady.
Coś ty, ja tu zbieram jeszcze itemki, ja będę miał fajny item.
A ja już mam żelazne prawie całe eku.
Chcesz?
Pół seta żelaznego i żelazny mieczyk.
Uuu, tu widzę, że na bogato.
No i tak, z jest, no to co ja będę. Aha, mam dla siebie mieczyk żelazny i klatę żelazną.
No to chodź do mnie, jak wiesz, gdzie ja jestem.
Chyba koło siebie jesteśmy. Ale co ty... Co ja do ciebie? To ty chcesz! Jak nie chcesz, to, to ty masz iść do mnie, jak chcesz dostać, a nie, że ja do ciebie mam zapieprzyć.
Co? Coś mówiłeś?
O, widzę cię, jest... Ej, dawaj rozwalam tego kolesia, który jest naprzeciwko nas.
Jaki koleś?
Patrz. Ej, ja skaczę teraz, patrz, widzisz?
Gdzie ty?
No nie? Jest koleś naprzeciwko nas. To jego rozwalam, okej?
A no widzę. No to ciśnij tam.
Szybko tepaj się do niego, bo się na mnie patrzy.
No ale ja nie mam żadnego...
O, jakiś koleś mnie zepchał. Jakiś koleś mnie zepchał, zarąbiście. I to V I P.
O, spokojnie, spoko, spoko. Po co ja?
Zginąłeś, tak?
Nie, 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 nie. Dobra, nie, te dwie ręki.
Tak?
Te dwie ręki trzeba wygrać, nie?
No, wygrałeś? <laughs> Przegrałeś, jaki koleś, nie no. Powiedz, kiedy skaczemy.
Skąd wiedziałem? A powiem, że ci teraz.
O, to jestem skoczył teraz dopiero. Jestem trzeci, napisz coś. Ja napisałem A.
Nie. Ja też. A i nie jesteśmy ra, ra,
A jakaś babka napisała A D. A ty nic nie napisałeś?
No nie, bo nie, nie jesteśmy razem.
Dawaj lobby.
O co ja wziąłem? Chyba nie gówno lobby.
Dałem lobby.
Też wziąłem lobby i stań za mną. Gdzie ty jesteś?
Q.
I skacz.
Q. Skoczyłem. Jestem pierwszy.
Ja jestem czwarty.
<laughs> Lobby. Y.
Lobby. Się więcej klika lobby niż tego gra.
Ło, spadłem przez przypadek.
Ej, szymi, szymi.
Nie. Lobby.
Szybko, skacz już! Jestem trzeci.
Ja jestem ósmy. Więc nie jesteśmy razem, no fuck!
Ósmy?
No.
Lobby. Ale to nawet dobrze, bo ze mną jest dwóch V I P ów.
Aha, dobra. O, oj, to, ale szybko zdążyłem.
Cieli.
Oni już spadali i pewnie wiesz, teraz ja wziąłem lobby i muszę mi znowu skakać, no. Dobra, skacz.
Jestem szósty.
Jest, a ja ósmy. Nie, siódmy, siódmy.
Ósmy?
Ej, Szymi, Szymi, patrz, ten pośrodku nas. Widzisz tego kolesia to w tej takim mister Krowa?
No.
No, to bierzemy go, nie? No.
To jest mister Chrowa.
No krowa, powiedziałem krowa.
A ja powiedziałem Chrowa. H.
A.
C H. Znaczy samo H. Ej, oby miał ten kilo.
Ej!
Fuck, ktoś już mnie zestrzelił.
Ej.
Ktoś mnie zestrzelił.
On ma tego chyba, to jest jakiś super V I P.
V I P, V I P mnie zastrzelił. Ciebie też zestrzeli szybko.
A ty spadłeś?
Ej, ten mister Krowa mnie zastrzelił.
Fuck.
Te V I P.
To nieźle.
Chłopie, ty już szans nie masz.
Ja! Ja by nie miał szans.
Aha, ty jesteś mistrzem, ty z nim zawsze masz szansę. Zapomniałem, przepraszam cię, mistrzu.
<laughs> Nie, ale ten koleś jest jakiś niezły, ty.
Z jakiej paki? Dopiero co zacząłem. No bo o piątej zacząłem. No to godzina.
Ej, coś czuję, że będziemy musieli znowu nagrywać.
Tylko godzina. Jeszcze jakieś co najmniej pół godziny będę grał. O, o ja skoczyłem. No nie, spadłem! Siema.
Spokojnie. Ej, nagrywamy jeszcze raz, czy dalej nagrywamy?
No dawaj jeszcze.
Dobra.
Kiedy skaczemy?
Teraz.
Skoczyłem za tobą.
Chyba nie jesteśmy.
Jestem drugi.
A jestem. <clears throat>
Mister Krowy wyjął rękę. Co?
Ej, nagrywamy jeszcze raz, co?
Napiszę coś.
Bo te filmiki jakieś...
Napisałem coś.
Coś. Ej, nagrywamy jeszcze raz?
Po co? Przecież fajnie tam wychodzi.
Hmm, wszystko przegrywamy. No ale no dobra.
Jak to wszystko przegrywamy?
No dobra, dajesz, gramy? Idziemy, skaczemy? Gdzie ty jesteś? Gdzie tak?
Aha, a to ja sobie gram i piszę do ciebie, a ty kurna co robisz? Małpę na wierzbie. No, jestem. O, spadłem.
Co?
No skaczesz.
Gdzie ty jesteś?
No dobra, już nie.
Gdzie ty jesteś? Gdzie?
Ja żem skoczył i czekam na ciebie, a ten se kurna się chełpi na mnie. Czy ja kurna skoczyłem? No tu jestem, małpiszonie.
Cały jesteś opiszonym.
Jestem ósmy.
A ja jestem czwarty.
<laughs>
Lobby!
Lobby. Lobby.
No fuck. Lobby! Panie. Sztani szef.
Gdzie jesteś, Sebastianko?
Wytyfy.
Siabusio! A, spadłem! Jestem ósmy.
A, to nie, a ja jestem czwarty.
<laughs> To lobby.
No nie, no to będzie połowa tego, nie, ale no dobra.
Tu jestem, Cesio.
Ja widzę cię, Ciesio.
Kiedy skaczemy?
Teraz?
Skoczyłem. Jestem czwarty. O, ty jesteś szósty.
No.
Dobra, zobaczę, oblukam, kto tutaj jest.
Jezus. Nie ma żadnego V I P a, jak widzę na razie. Ej.
O, idol jesteś ten koło mnie. O, koksa mam, zarąbiście. Ale jestem fajny.
A jesteś fan.
No, ale to nie fajnie, że jest ciemno.
Co?
O, mam łuk, fajnie.
Czy to jest jasno?
Teraz zobaczę, co jest na dole.
Ej. To jest osiemnasta, czy to jest jasno?
Co?
Ale ci chodzi w grze?
No tak. W grze, w grze.
A, dobra.
No właśnie.
A i masz tam jakiś mieczyk albo coś tam?
Yy, drewniany.
O.
Ale wiesz co fajnego? Mam koksa.
Ej, to się mam.
Prawdziwego?
Nie. Nie, nie, ja nie, w ogóle nie mam koksa.
Refila? To co kłamczysz?
Co?
Czemu żeś kłamczył?
Co kończył?
Ka kłamczył, kłamczysz.
Ja kłamczę tam. Mhm. Ja. Ja taki katolik kłamczę. Mhm.
Ja bym cię mógł teraz zrzucić, ale cię nie zrzucę.
No bo jesteś przyjacielem. A gdzie ty jesteś?
A ty żeś mnie chciał... O, ktoś, ktoś się chce zrzucić. Ja na środku.
Wytyfy, jakim cudem? Weź mi tam chroń jakoś, dobra? Jakbyś tam mógł.
Bo jakąś babkę rozwalam, a ja jestem z koksem. Jakieś dwie babki rozwalam! What the hell?
Dwie babki. Ej, jesteś?
Tak, rozwalam babkę.
E.
I ją rozwaliłem.
Wytyfy. Kto tam ci gada? E. Hm. E, halo.
Co?
Kto tam ci gadał?
Kobieta ci palo.
Ej, wiesz co? Ale ja tu widzę, jak koleś się biją i ja jednemu kolesiowi pomagam i brawo! O, o, nie spadł. Gdzie ty jesteś? Weź mi znajdź. Ale tutaj widzę jakiegoś kolesia.
O, to ja, to ja!
O ty mało, szmato.
Czemu?
O, ho, ho. Koksa mam.
Serio?
Ta. Masz strzały?
To jedz go szybko. Ja? Strzały? Sześć. Ale mam też łuk.
Re... No ja też mam łuk. Yy, gdzie by to mógł posadzić? To tu, to tu, to tu, to tu, to tu.
Na serio masz strzały?
Tak, mam. Yy,
O ile ludzi na środku jest! Ej, chroń mnie!
właśnie.
Zjedz tego koksa szybko! Zjedz tego koksa szybko.
Zauważyłem, że dużo ludzi tu jest. Jeden koleś mi łapkami bił, ale dobra, nie dał rady. Jeden koleś jest nad nami.
Poczekaj, nie bij go jeszcze.
Jakiś...
Albo zjedz koksa i go nawalaj, okej?
Jakiś tam Daniel. A to ty jesteś? Dobra. To ja mam lepszy pomysł.
Co?
Wyjść stąd.
Na zewnątrz? <laughs>
Ta.
A nie lepiej tego kolesia na środku rozwalić?
Ej, odsuń się!
Nas jest dwóch, a on jeden.
Bo ja cię walnę zaraz. A ty mnie nie rozumiesz, nie?
Nie złupku.
Ale dobra, nie?
Czemu żeś tyle zrobił? Prosięciu jeden! Ginę!
Fuck, bitch!
Co, zginąłeś?
Dobra, nie, kończymy ten film.
Mówiłem, zjedz!
Ej, może jedna...
A teraz wiesz, że szans nie mamy.
Dobra, jeszcze jedna areneczka piękna. W tej arence wam obiecuję, nie, że wygrywam to. Wygrywam to. Podkreślam to nawet.
O, spadł, spadłem. A ty miałeś koksa i go nawet nie jadłeś, na serio jesteś jakiś dziwny.
Nie miałem czasu, żeby w, w, zjeść.
Kiedy skaczemy?
Nie wiem. Może tak za osiem godzin.
Jaki ty jesteś?
Dobra, skacz.
Teraz?
No i skoczyłem, skacz! Ja wam.
Ja już skoczyłem też.
Fajnie.
Jakiś S V B jest ósmy.
Lobby, kurna.
Napisem A. Idol opuścił drużynę. Jesteś walnięty.
Serio? <laughs>
Pie, będę ci bił za chwilę.
Tam, mhm. Dobra, chodź tu do mnie, do mnie. O. Czekaj, bo mi...
Starszaczku.
No dobra, skacz.
Jestem ósmy.
<laughs> A ja, ja widzę, że ty jesteś ósmy. A jestem siódmy, y, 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 chyba.
Jesteśmy koło siebie. Ale cacy. Ciaci. Skacz ze mną.
Co to jest za mapka?
Skacz ze mną, cieszymy się.
O. Hehe, hehe, he.
Ihi, cieszymy się, jesteśmy razem. Rozwalę tego kolesia, który jest koło mnie.
Macham do ciebie. Macham do ciebie, macham do ciebie.
Bo to jakiś czapus.
No machnij do mnie.
A ja machałam, odmachłem ci.
Co?
Wiesz?
Kiedy? Ja? Już nie?
Masz, masz, ko masz koksa?
Nie, ale mam te. Dobra, ja idę na środek, mam to w dupie.
O, masz enderperłę?
Ta, aż trzy.
O Boże święty. Ej, to tepnij się do mnie i oboje się tepniemy.
Za późno. Ja do ciebie się wtedy tepnę, dobra? Ja...
No zbierz wszystko i się do mnie tepnij.
No nie wiem, czy dam radę wszystko, ale postaram się. Ym.
Y, najlepsze rzeczy po prostu.
Czyli to, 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 chlebek, lawę, wody starczy. To, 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 to. Ja ogólnie postaram się wziąć wszystko. I nic. Uhuhu. Masz łuka? Łuka? Łuka?
Y, nie. A co?
Ej.
Ile masz strzał?
Tutaj się ktoś bije. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Y, ja? Tu skaczę.
No nie, no kurna! Dobra, kończymy ten odcinek, wnerwem już to. Chodź. No spawna.
A co, zginąłeś?
Tak, kurna, debil mnie jakiś jarał. Nie wiem, jaki cudem się szybciej ode mnie pojawił na środku.
No chyba miał refill.
W następnym odcinku to wszystkie arenki wygr... Co robimy? Co robimy? Szymek? Wygrywamy.
Ja walę tego kolesia teraz. Zabiłem go.
A ja sobie czekam pięknie i grzecznie na ciebie na, na spawnie.
Czekaj na mnie.
Co? Dobra, weź, poczekaj, weź. Szybko, bo ja muszę odrabiać lekcje i takie tam pierdoły jeszcze. No, dobra. No, mam nadzieję, że wam się podobał filmik, no ale wiem, że my za dużo, ja dużo dedam, ale
Dobra, zginąłem już. Biegam za tobą. Biegnę!
muszę trochę poć...
Czesiu, znikłeś mi z oku.
Muszę poćwiczyć. Cicho.
Łap, łapiesz motyle?
Nie.
Bo ty biegałeś tak, patrz na mnie. Jakbyś kurna łapał motyle. <laughs>
<laughs> No dobra, no to więc, no.
No i czegoś.
Co ma... Ej, czy, skąd, gdzie ty znikłeś?
A ja cię widzę.
Ja ciebie nie widzę, gdzie ty jesteś. Ej, gdzie ty jesteś, serio ci mówię.
Patrzysz się we mnie.
Co? Faktycznie, dobra. No, no to więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Gówno.
Możecie kogoś mnie tam na, wiesz, wiecie, poradzić kogoś, żeby mnie oglądał, subnął i takie tam sprawy. No, rozumiecie, no.
Zombie.
Więc ja z wami się żegnam. Obiecuję, że w następnym odcinku będzie fajniej, lepiej grało się. No a dzisiaj jestem trochę chory i ogólnie szkoła, wiecie, szkoła. Szkoła to zrąbana szkoła.
No, i tak powinno być. No dobra, to ś- narka, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Narka. No Szymek, pożegnaj się.
Pa.